Kochani, znajdujemy się na Station Hungerburg, tam z tyłu mamy stację i lecimy właśnie na Seegrube, czyli na samą górę. Kochani, tak jak Wam obiecywałam, pokażę Wam, że znajdujemy się właśnie na Seegrube. Jest to góra w Innsbrucku. Tutaj możecie zobaczyć za nami piękny śnieg. Jest strasznie zimno, więc ja ubieram rękawiczki. Nie spodziewałam się, że będzie tak dużo tego śniegu tu u góry, ale jest pięknie, sami zobaczcie. I strasznie wieje. <laughs> Chyba dzidziuś się boi, że odleci. Patrzcie, jak pięknie. Patrzcie.
Kochani, my właśnie wyjechaliśmy na Seegrube. Nasz kolejny cel jest tam u góry, czyli na Hafelekar. To jest najwyższy szczyt tutaj właśnie na tej górze. I tam właśnie też jedzie kolejka. Właśnie, my teraz czekamy na nią, bo jeszcze jej nie ma. Ale na razie możemy delektować się pięknym widokiem tutaj z tej oto pozycji, z tej góry, z Seegrube. Tu jest właśnie restauracja, gdzie możecie również coś zjeść, czegoś się napić, albo sobie właśnie posiedzieć. Fajnie jest właśnie latem, jak jest cieplutko. A tutaj zobaczcie, tutaj jest nawet przygotowany taki, takie na ognisko, na taki ogień, gdzie ludzie w zimie właśnie mogą tu przyjechać, pójść sobie po grzańca i potem właśnie razem z przyjaciółmi, z rodziną sobie tutaj pochillować, napić się i delektować się tymi pięknymi widokami, tymi górami. I właśnie powiem wam, że dzisiaj jest naprawdę zimno. Tutaj jak będziecie tu kiedyś, to naprawdę ubierzcie się ciepło, bo tutaj na Seegrube jeszcze jest um, taki, nie jest aż tak zimno, ale jak już będziecie wyjeżdżać na samą górę, to wiatr jest naprawdę silny i bez ciepłego ubrania zmarzniecie tam albo nawet zamarzniecie. Mogę wam powiedzieć, że tutaj bardzo fajnie się jeździ na nartach. Nie jest to moja ulubiona góra, jeśli chodzi o jazdę na nartach, bo są fajniejsze moim zdaniem, ale raz powiem wam, że zjeżdżałam sam z samej góry, tam gdzie widzicie ten domek. Zjeżdżałam na takich e, krótkich nartach, to nie są takie narty długie, one są takie krótsze i one się nazywają albo takie Bigfoot, albo właśnie um, Figl i one zjeżdżacie na takich krótszych nartkach i całkiem inna jest technika tego, ponieważ polega ona na, w sumie na tym, że jedziecie i hamujecie do tyłu. I powiem wam, że fajnie czuję ten vibe zimowy i w końcu cieszę się, bo jakoś nigdy nie przepadałam za zimą, ale jakoś w tym roku strasznie, może przez to, że właśnie tak długo ciepło było, mam strasznie ochotę na taki, wiecie, czas zimowy, na, na jarmarki, na grzańce, na pyszne jedzonkę i na narty, więc zabiorę was, jak będziemy, jak będę szła na narty, pokażę wam, jak tutaj się jeździ <laughs> i, i jak tutaj, ile kosztuje to. Kochani, myślę, że będzie to ciekawostka i taka informacja, która będzie wielu z was ciekawić. Ile kosztuje w ogóle taki wyjazd na tą górę? Płacicie z samego dołu, z Innsbrucka na samą górę, na samą, na tą Nordkette, na Hafelekar, płacicie czterdzieści cztery euro do góry i na dół. <laughs> Właśnie widzę, że jedzie nasza kolejka z góry. Właśnie, czterdzieści cztery euro z samego dołu, musicie się raz przesiąść i wyjeżdżacie na samą górę.
Kochani, my znajdujemy się właśnie u samej góry. Jak widzicie, nie mogę tu nagrywać, bo tu tak wieje. Naprawdę, jest tak zimno i ten śnieg tak boli, jak, jak on leci. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale po prostu masakra. Idziemy teraz do góry. Mam nadzieję, że można się czegoś tu napić, bo ja normalnie nie mogę otworzyć oczów. Tak tu wieje. Mamo, trzymasz się? <laughs> Jezus Maria, to się można zabić. Ja mam naprawdę... Jak tu <laughs> będziecie... Okej, tutaj nie wieje tak przy, tej, przy tym. Boże. Nie wiem, czy to widzicie, ale to jest tak zimno. O, kurde. O, o, o Boże, naprawdę. Kochani, w drugą stronę, jakby w stronę tego nie możecie iść. Tutaj niektórzy ludzie się trzymają, a wam to za chwilę nagram. Trzymają się tego, bo odlecą. O Boże. Dobra, ja muszę mieć to na pamiątkę. Patrzcie, jak to wieje. O, tu się nie da schodzić przodem.
Evet, buz yere denk geliyorsun.
O, Jezu, się chłopacy, o Jezu. Patrzcie, tu się nie da iść. Ja pierdzielę. O Boże. I wyobraźcie sobie, że tak właśnie czasami jest na nartach, że tak wieje. O, no. Nie polecam. No nie, mamo, nie zawsze, ale teraz jest po prostu taka wichura. O Boże. Tutaj naprawdę tu można byłoby spaść. Ja idę tyłem, bo tu się nie da iść pszczołem, pszczołem, przodem. <laughs> Pokażę wam moją mamę. Patrzcie się. Alta. O mój Boże, kochani. Patrzcie na Eskimosa. O, o Boże. Wygląda jak z jakiegoś horroru. O, ja nie czuję moich, nie czuję moich rąk. Idziemy. O. Kochani, udało nam się dostać do tej <laughs> restauracji po ciężkiej e, wichurze, po ciężkim tornado, ale udało nam się. Jesteśmy tu teraz i pijemy kawę i za chwilę będziemy stąd zjeżdżać, bo pan powiedział, że mają jeszcze tylko dwadzieścia pięć minut otwarte i musimy stąd uciekać, więc odezwę się do was już później, bo nie czuję moich rąk. I pijemy właśnie kawkę. Kochani, my już jesteśmy z powrotem z samej góry. Zjechaliśmy teraz na tą e, środkową stację na Seegrube. Za chwilę będziemy... Patrzcie tutaj. Widzicie? Nie wiem, jak to się nazywa, szybowiec chyba, czy coś takiego. I czekamy właśnie na kolejkę, która przyjedzie za dziesięć minut.
I będziemy jechać na dół, bo tak było zimno, więc cieszymy się, jak będziemy w domu. Kochani, miałam wam jeszcze opowiedzieć o tym bilecie. On tak wygląda. Nazywa się Freizeitticket Tirol i możecie go kupić za... Osoba dorosła może go kupić za sześćset osiemdziesiąt sześć euro. Tylko jest taki warunek, że musicie mieszkać tu w Tyrolu i możecie przez cały rok, kupując go na początku października możecie go już kupić i on trochę jest wtedy tańszy przez miesiąc, a potem właśnie już jest trochę droższy i możecie przez cały rok korzystać z każdych kolejek górskich. Możecie wszystkie właśnie wyciągi na narty, na snowboard, możecie na pary, większość jezior i baseny, różne muzea, takie różne rzeczy. Co? <laughs> Lotowisko mi tu mama podpowiada. Możecie właśnie korzystać z tych wszystkich rzeczy cały rok i moim zdaniem to jest bardzo opłacalne, bo sami widzicie, na przykład tutaj ten bilet do góry i na dół już kosztuje czterdzieści cztery euro, więc teoretycznie jakbyście pojechali osiem razy byście wyjechali, nie wiem, czy dobrze policzyłam, to by się wam zwrócił. Chyba. <laughs> Dobra, nie jestem taka dobra z matematyki, a mi już zamroziło e, mózg. Ale było fajnie, fajna wycieczka. Powiem wam, że właśnie często lubimy też w lecie sobie tutaj przyjechać, bo możecie sobie tutaj właśnie coś zjeść, napić się czegoś. Fajnie tutaj też jest w lecie, jak jest cieplutko, bo teraz to można tu zamarznąć. Właśnie przyjechać tutaj i sobie wziąć rzeczy do nauki, jak na przykład coś studujecie albo uczycie się czegoś, to jest bardzo fajnie. I my już lecimy na naszą kolejkę. Kochani, widzimy się. Halo! <laughs> Kochani, do następnego filmiku. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodobał. I piszcie mi w komentarzu, czy może tu już kiedyś byliście, a jeśli nie, czy chcielibyście tutaj być i przeżyć to, co my. Nie mówię o tym zimnie tam góry. Pa! Kochani, mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, o łapce w górze i piszcie komentarze, co myślicie o tym filmie i czy wam się podobały nasze tyrolskie góry. Siema!